Dzień dobry, dzień dobry w sobotę, czternastego grudnia. Tutaj taki mamy artystyczny nieład. Też Patryczek tutaj jak na wpół musi być rozebrany, bo tutaj ma z rękawicami strój. Będzie robił karteczkę dla gości.
No rozszerz tak. Mhm.
Będzie przybijał na karteczce.
Swoją pieczątkę, tak?
Taką swoją pieczątkę da. Karteczka będzie jaka taka. Do środka pójdzie, tak? Czy będzie?
Tak, do środka, no bo na zewnątrz jest zdjęcie to co wczoraj.
Gdyż Patryczek dzisiaj po raz czwarty w tym roku będzie obchodził swoje urodziny. Miał już w przedszkolu w Irlandii, miał w domu w Irlandii, miał tam na takiej sali zabaw też w Irlandii, no ale w Polsce nie miał, no to jeszcze musi mieć w Polsce. Po raz czwarty, półtora miesiąca po fakcie.
Przyjdzie kuzynka, przyjdą chrześni, tak? Przyjdzie wujek.
No.
Poczekaj, no uwaga. Nie, nie jeszcze. No, ja ci pomogę.
Także takie rękodzieło.
Uwaga, przygotowani. No, do startu.
Każdy z gości dostanie.
Odbijamy wszystkie paluszki. I do góry. O, jaka piękna łapka, proszę.
Brawo.
I tak jeszcze kilka razy, tak? My jesteśmy znowu na Prokocimiu. Patryś, gdzie idziemy?
Opijać dobrze.
Odebrać torta idziemy, tak, tutaj do właśnie tej cukierni.
Ale ja nie mam urodziny.
Ty masz dzisiaj urodziny i co będą ci goście śpiewać?
Stojać, stojać.
<laughs> Tak, będą ci śpiewać sto lat. Dobrze, idziemy. Tak?
Tak.
No i tu już mamy torcik Patryczka. sto złotych kosztował, więc cena dobra. No i bardzo smaczne są. O smaku czarny las, także tak wygląda torcik Patryczka, tak? Będziesz dmuchał świeczki? No właśnie, to jedziemy do babci teraz. I po balona jeszcze, tak? To Patryś ogląda tort. I jak ci się podoba? Ładny?
Tak.
Ładny, no piękny torcik.
Co ty jesz, rożka, bułkę?
No i Patryś tu jedzie na takim autku od babci.
Dziękuję.
Tak, i my tu już mamy balona, proszę bardzo. Balony są. I jedziemy na imprezę, tak Patryś? No to czwóreczka.
I
A tutaj tanio, bo dwadzieścia cztery złote na pompowanie balona, a ten mały dwanaście. Można sobie kupić za dziesięć złotych. A gdzie niegdzie, no to kupowałam za pięćdziesiąt. Także tutaj zostały napompowane. I by, byliśmy jeszcze w takim sklepie używanym.
ja cię tak, ja cię husiu, husiu.
I co sobie kupiłeś, Patryniu? Traktor sobie kupiłeś, tak?
Ja cię husiu, husiu.
Ty chcesz na husiu, husiu. Dobrze. Leci. A tu po drodze jeszcze husiu, husiu i proszę, Patryś skacze na trampolinie. Robi husiu, husiu. Tylko ci pompą skacze do góry. <laughs> No, dzieci dzisiaj nie ma, ale ciepło.
Ja nie mam tak wysoko jak chłopiec.
No i tutaj Agnieszka pakuje karteczki, tak?
To takie podziękowania dla gości. To jest Patrysia rączka. A tu goście jeszcze dostaną takie świeczki z Irlandii.
Ała.
No i takiego aniołka ręcznie robionego z, z przesłaniem jakimś.
Mhm.
Takie, takie prezenty goście dostaną.
Mhm.
A dzieci dostaną co innego, bo dzieci dostaną e, no takie zestawy kreatywne, e, balonika, jakieś słodycze. Tak, w takim opakowaniu, to dla dzieci.
Super, super. No, my już tuż przed wyjściem na imprezę. Agnieszka, kobieta renesansu o wielu talentach, maluje Patryczkowi buzię. W domyśle ma to być pająk. Spiderman. No, my już dotarliśmy do tego bistra Łobzów, gdzie Patryczek będzie miał swoje urodziny. No, już jesteśmy w środku. Jeszcze nie ma gości. Jesteśmy pierwsi tutaj. To jest taki kącik zabaw dla Patryczka.
Grądzik to jest.
Kącik to jest, tak. No, tutaj właśnie już się schodzą goście.
Tak?
Już tu Patryś prezenty odpakowuje, nie czekając.
No.
I tutaj kolejni goście. Kolejne prezenty.
Stroju śpi. Patryś ucieka. Mhm. Pomału, pomału. Dobra, dość.
A myśmy tutaj z Michałem pierwsi zamówili. I pierwsi mamy. To są skrzydełka z kalafiorem.
Daj, dolejemy, tak?
A tutaj nam weszło jedzonko dla wszystkich.
W takim wieku geriatrycznym, ale...
No.
Ale dobra pizza, nie?
Chodźcie, zrobimy szybko, szybko kółko. Dobra, kółko graniaste, chodźcie. Trzy, cztery. Kółko graniaste, szeroko graniaste. Oliwka chce pocałować Patrysia, a Patryś ucieka. Tak? Chcesz mu dać buzi? <laughs> No, Patryś, nie uciekaj.
Chodź!
No, chodź.
Chodź! No, no, nie kocham!
Nie, nie mogę. Tak. Nie mogę.
No. Hmm? Nie chce ci dać buziaka? Chcesz mu dać buziaka? No to goń go. Łap go. Łap go, szybko. No, uciekł tam.
O, i tutaj wchodzi nasz tort.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
A kto? Patryczek! Brawo!
Jeszcze możemy sobie zdjęcie zrobić. To ja na chwileczkę przyjdę. Dobrze. Dziękujemy. Jeszcze raz będziemy? Masz zapał? Już. Chodź, Piotruś, do zdjęcia.
No, teraz sesja dla fotoreporterów.
Jeszcze. Trzy, cztery.
No, już po tych sesjach zdjęciowych jeszcze rzut oka na tort Patryczka. To już czwarty jego tort, na czwarte urodziny. A Patryś tam troszeczkę zapłakany, bo strój mu się pobrudził, super bohatera, więc jest Agnieszka pełni obowiązki Patryczka.
E, tu mamy, słuchajcie, taki drobny upominek od Patryczka. I tak, e, jest tutaj mała pamiątka z Irlandii i aniołek, który ma każdy sentencję. A aniołek jest ręcznie robiony, więc możecie sobie przeczytać, jaka będzie sentencja na nowy rok. Nie przeze mnie, ale...
Ale każdy ma inną na nowy rok?
E, e, no tak. Także tak, dla cioci Agnieszki i wujka Pawła. Proszę bardzo. E, tu będzie... E, proszę bardzo. E, dla babci, proszę bardzo, babcia. E, tutaj jest dla cioci Sylwii i wujka Darka, proszę bardzo. E, aniołek jest jeden na rodzinę także. Dla cioci Asi. Proszę bardzo, ciocia Asia. Tak, tam on trzyma w ręce, więc trzeba sobie otworzyć.
A, aniołki są, widzę, różne też.
Tak, tak, różne. Dla cioci Angeliki i wujka Łukasza, proszę bardzo. I tu jeszcze są prezenty dla, dla dzieci.
Czekaj, patrz na wujka.
Proszę, dla Oliwki.
Patrz, Oliwia.
Proszę bardzo. To dla ciebie. I tu jest prezent dla Leosia, proszę
Co to dostałaś? Pokaż. Otwieraj.
Ja, a tego mamy chyba samego, ale tu mam koniczynkę.
Dobra, to już cię daję do
O, a teraz Oliwka gilgata Patrysia, tak? Gilo, gilo. No, gilgota go. Pod... O, po nogach go gilgota, ale ma buty.